Hejka! Wprawdzie nigdzie nie byliśmy jeszcze w tym roku na żadnym wyjeździe. Początek roku, trzeba stare sprawy pozamykać, poogarniać stare tematy. Eee, I dopiero teraz na przyszły tydzień planowany był piętnastego, ale chyba dopiero dwudziestego siódmego polecimy, także na dwudziestego siódmego, jak ktoś jeszcze tam chce, to zapraszam, bo coś tam mogę jeszcze wcisnąć. To jest pierwszy wyjazd w tym roku. No i mam nadzieję, że od lutego już zaczniemy normalnie. Dwa razy w miesiącu uda mi się latać po te autka. Tak jak mówię, trzeba najpierw było te stare tematy poogarniać, dopiero zająć się nowymi. A druga sprawa, tak jak mówiłem wcześniej, w okres świąteczny nie zajmowałem się tym w ogóle, coś się tam ponawarstwiało. A i powiem szczerze, że dnia coraz dłużej i w te takie naprawdę smutne pogody nie mam ochoty nigdzie wyjeżdżać i się autami zajmować, także, także to jest jeszcze inna historia. Parę tematów jest ciekawych, parę rzeczy nowych, z niektórymi jeszcze nie miałem styczności w sensie osobiście, ale walczą z tym chłopaki. Dostaję cynk cały czas, no bo kontakt mam ze wszystkimi. Na granicach, na granicach są kontrole. Nie wiem, czy wiecie, ja też <clears throat> przypadkowo wiedziałem o tym, że to będzie, ale nie wiedziałem, że to tak od razu z pierwszym ruszy. Z początkiem roku, że to tak ruszy. Chłopak, który ze mną był, napisał mi wiadomość, że już coś takiego, jakieś tam sygnały dostał. Rzeczywiście po, po kilku telefonach do chłopaków, co zwożą auta, do autolaweciarzy, no rzeczywiście są kontrole na granicach. Nie tylko kontrolują autolawety, które wiozą auta, ale kontrolują też auta, które jadą na tablicach zjazdowych. To jest jeden temat. Drugi temat to, to te rejestracje nieszczęsne, szczęsne, znaczy nieszczęsne. Nie ma w tym żadnego problemu. Jeżeli chodzi o samą, o samą kwestię rejestrowania auta w ciągu trzydziestu dni. Bo jeżeli się auto w całości kupi, jak najbardziej można to by było zarejestrować. Kwestia jest tutaj taka, że nie zostawiono żadnej furtki. Oczywiście tak samo niesie to za sobą negatywne, yy, negatywne skutki, jak i pozytywne. I ta ustawa tak naprawdę połowicznie robi swoją robotę. Nie uwzględnia ludzi, którzy kupują sobie auto uszkodzone, nawet delikatnie uszkodzone. Yy, nie uwzględnia ludzi, którzy będą szukać części, czy czekać na naprawę, czy czekać na termin w warsztacie dwa tygodnie, czy trzy, czy miesiąc, a to jest norma. Yy, czasami co, no i będą musieli tą karę chyba wliczyć w koszty nabycia samochodu, a jeszcze nikt nie powiedział, kto tą karę będzie. Znaczy kto? No urzędnik, ale w jakiej wysokości? Bo jest od do. Także na jakiej podstawie będzie ta najwyższa, albo na jakiej podstawie ta najniższa, nie mam zielonego pojęcia, ale to, to na razie trzeba zostawić. Pierwszy temat kontroli granicznych. Słuchajcie, i tak samo, no, pozytywne i negatywne. Pozytywne, negatywne na pewno to, że w tym momencie, jeżeli na granicy takie auto zostanie spisane, przebieg, i ktoś to robi uczciwie, bierze te samochody naprawdę przejrzane i takie jak należy, no to w jego przypadku okej, bo nikt mu nie zarzuci, że ten przebieg cofnął, czyli był czysty, jest czysty i będzie czysty i sobie może ze spokojną głową robić swoją robotę. Ale teraz zobaczcie, ci wszyscy, którzy kupują te pocofane pofirmówki, auta, które są kupowane te trzy czteroletnie za super okazyjne pieniądze, wiadomo, że tam było nalatane i jest to pozdejmowane, żeby tylko z Niemiec wyjechało, żeby ktoś to w ogóle chciał kupić, bo nikt by tego nie wziął. W jakiś sposób one teraz zostają zalegalizowane na granicy. Bo jeżeli taki kolo przyjechał i wystawił ten samochód na sprzedaż, gdzieś tam ktoś sprawdził na serwisie, że auto miało większy przebieg, to mieliście pretensje do niego jako do sprzedającego. A teraz poniekąd też możecie mieć do niego pretensje, aczkolwiek powie zaraz, no ja kupiłem takie w Niemczech, tak? Już z takim przebiegiem mamy na to dowód, no spisali mnie na granicy. Czyli owszem, możecie, o, możecie żądać od niego, żeby to auto przyjął z powrotem, ponieważ i tak sprzedał wam e, towar e, z wadą ukrytą, czyli z dużym, z dużym przebiegiem, który został cofnięty, nieważne czy przez niego, czy przez kogoś innego, no ale on w tym momencie jest czysty prawnie, nie posiada, nie, żadnej odpowiedzialności za to nie ponosi i to nieważne, czy to on tam cofnie przed granicą, czy zrobili to już Niemcy na placu. To jest moim zdaniem negatywne. No ale wiadoma sprawa, że środki, które powinni, środki, które mieliby użyć do takiego naprawdę stuprocentowego prześwietlenia auta przy takiej kontroli gdzieś tam przy drodze czy na parkingu, no nie, nie, nie jest to realne, no nie jest to realne, bo nie do zrobienia, bynajmniej na razie, chyba że jeszcze to udoskonalą w jakimś tam przedziale czasowym. <clears throat> Teraz tak, co jest pozytywne z tych kontroli i z tego spisywania? Spisywany jest numer W I N, z tego co mi chłopaki z lawet, co wożą auta, mówili, trzeba mieć C M R-kę na wywóz takiego auta, trzeba mieć skąd to auto jedzie i kto, to, kto zlecił to przywiezienie, czyli Tak naprawdę to już, już jest moim zdaniem pozytywne, bo delikatnie naleje się w tyłek tym wszystkim, którzy na lewo handlują samochodami sprowadzonymi z Niemiec, ponieważ jak takiego delikwenta raz, drugi, trzeci, czwarty spiszą, że rzeczywiście on te auta zwozi i będzie musiał to auto oclić, skoro go już spiszą. Tak samo laweciarz będzie bał się wziąć auto bez C M R-ki, no chyba że przeleci, nie będzie miał żadnej kontroli, no to wtedy polecam jak zwykle. Ale jeżeli taką kontrolę będzie miał, no to też nie będzie chciał się podkładać pod, pod wożeniem aut na, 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 na lewiźnie, bo on to auto zwiózł, musi napisać komu. Ten ktoś musi ten samochód później oclić, bo, bo, no bo, no bo już jest ślad, że on to auto do Polski wprowadził jako właściciel. Także moim zdaniem to jest akurat pozytywne i to się też do tych trzydziestu dni na, na rejestrację też, też, też odnosi, bo też wymiotą troszkę handlujących na przepiskę. Oczywiście, żeby nie było, ja nie jestem jakimś zwolennikiem polityki obecnego rządu, wręcz przeciwnie, jestem przeciwnikiem polityki rządów od osiemdziesiątego dziewiątego roku, bo narracja, jak ktoś nie jest za PiS-em, to jest za P O. Absolutnie, ja jestem negatywnie nastawiony i do, do wszystkich tych okrągłostołowych partii. To taka wcinka polityczna, na tematy polityczne się nie będę wypowiadał, bo mnie po prostu zalewa krew, jak widzę to, co się w Polsce dzieje. Mieszkam tu, żyję, to jest mój kraj i to, co z nim zrobili od osiemdziesiątego dziewiątego roku, to zakrawa. Po prostu zakrawa. Nawet te wszystkie głupie przepisy, których już sami nie są w stanie ogarnąć i nie, spamię-, nie, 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 nie są w stanie spamiętać, udoskonalić tego, co, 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 co powprowadzali. Ale to jest jedno. Powiedziałem to tylko tą stawkę, żeby ktoś mi nie zarzucił, że jestem za, za, za PiS-em albo że, że popieram. Nie popieram, tylko po prostu wypowiadam się na tematy, które akurat dotykają mnie, bo no, zajmuję się autami i te wszystkie nowe przepisy mnie dotykają. Jest, niektóre są pozytywne, niektóre są negatywne. Więcej oczywiście jest negatywnych spraw niż pozytywnych, bo yy, kupowałem też nieraz auto uszkodzone, no i teraz jest problem taki, że, że trzeba kupić naprawdę w super pieniądzach samochód, żeby jeszcze ewident-, e, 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 jakąś tam karę do tego doliczać <clears throat> i wrzucać, wrzucać w koszty tą karę, bo no nie sposób naprawić czasami auta poniżej trzydziestu dni. Niestety. Także myślę, że, że, że mówię, no w dwóch płaszczyznach i dobrze, i źle. Źle, że zalegalizują te przebiegi, które i tak są tam pocofane w tych wszystkich pofirmówkach, bo chyba nie jesteście, no, ci co, ci co wiedzą, to wiedzą, są normalnymi, mądrymi ludźmi, ale większość I żeby nie było, że ja kogoś obrażam. Słuchajcie, jeżeli ktoś myśli, że Niemiec trzy cztero wypasione letnie auto sprzedaje za super, super zajebiste pieniądze, okazyjne, z małym przebiegiem, to po prostu jest imbecylem. No po prostu jest imbecylem. No to jeżeli nim jest, no to chyba ja go nie obrażam, tak? On obraża się swoim myśleniem, swoim tokiem myślenia i tym, że daje się tak strugać i robić z siebie wariata. No. Sam się obraża, bo nie potrafi racjonalnie myśleć, więc ja stwierdzając, że jest idiotą, nikogo nie obrażam, skoro nim jest. Że ze sto sześćdziesięcioma tysiącami na liczniku auto trzy czteroletnie wypasione Niemiec sprzedaje dziesięć tysięcy taniej. Owszem, ono jest wypasione, ono ma trzy cztery lata, ono ładnie wygląda, jest nowe modelowo, ale ma trzysta, trzysta pięćdziesiąt, a nie sto sześćdziesiąt, siedemdziesiąt. Wbijcie to sobie do tych swoich głów w końcu. Mówię oczywiście nie do swoich widzów, którzy są normalni i, i, i mają olej w głowie, tylko do tych bezmózgowców, którzy myślą, że jadą po złote runo do Berlina i, i okolic po te pofirmówki. Nie tylko zresztą do Berlina, bo wszędzie, wszędzie gdzie, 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 gdzie ktoś yy, lipę tworzy, to takie rzeczy można kupić, ale mówię o tych akurat spędach najbardziej wrażliwych na tego typu tematy, gdzie tego się przerzuca najwięcej, bo w setki. No. To jest taki jeden temat i drugi tej rejestracji. A, i teraz odnośnie rejestracji. Słuchajcie, jakby społeczeństwo było w miarę rozumne, umiało czytać ustawę ze zrozumieniem, umiało słuchać, co się do nich mówi, to tak jak w przypadku tego tłumaczenia po raz setny, że nie ma okazji za grosze, bo oczywiście auto taniej sobie można kupić fajne, sam to nieraz robię, robię to od nastu lat, że kupuję te auta taniej, dobre jakościowo i na nich zarabiam, niektóre zostawiam sobie. Tak nie można kupić auta za jakieś psie pieniądze super wyposażonego, za jak ktoś tam dziesięć tysięcy taniej, piętnaście tysięcy taniej. To są wszystko, to są wszystko auta niewiadomego pochodzenia, z niewiadomą historią i tyle. No. Do tego są sprzedawane na, na tak zwanym śmietnisku, bo tam żaden Niemiec nie pójdzie na te place, na te place kupić auta, gdzie się te pofirmówki sprzedają, bo to jest, to jest, to jest po prostu samochody na eksport. To jest druga kategoria, a nawet trzecia aut w Niemczech. No. To odnośnie tych rejestracji tak samo ludzie rozumują. Oczywiście jest trzydzieści dni na zarejestrowanie pojazdu, a przepis wchodzi od pierwszego stycznia. Jeżeli teraz ktoś kupi auto, ma trzydzieści dni na jego zarejestrowanie. Dobrze, źle, to już jest inna sprawa. Zawalone zostały całe wydziały komunikacji. Mam kontakt z dziewczynami, które <clears throat> rejestrują samochody. Z, z różnych, z różnych stron z Polski napływają informacje od ludzi. Yy, ludzie dostają zawałów w wydziałach komunikacji, udarów, dochodzi do pobić, dochodzi naprawdę do drastycznych scen.
Nie tylko przez sam przepis, przez to, że ludzie nie, nie potrafią ze zrozumieniem czytać i, i, i nie rozumiem, co się do nich mówi. Jest trzydzieści dni, ale jeżeli ktoś kupił auto półtora roku temu, dwa, trzy lata i nie zdążył przerejestrować, bo albo mu się nie chciało, albo dwieście złotych to było za niego, dla niego kosmos finansowy, albo po prostu ze zwykłego cwaniactwa jeździł na tym, co kupił, a teraz stoi w sześćdziesięciogodzinnych korkach w wydziale, bo on musi auto zarejestrować w trzydzieści dni. No nie musi, bo i tak to nic nie zmieni, bo kupił auto półtora roku temu. A z relacji osób, które yy, z pierwszej ręki mam wiadomości, dziewięćdziesiąt procent samochodów, jakie zostają rejestrowane teraz, to nie to, że się zwiększyła sprzedaż aut od razu od, od początku stycznia. Rejestrują te wszystkie pojazdy, które stały po półtora, dwa lata nieprzerejestrowane, te, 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 te zale-, zaległości. Gdzie to i tak nie ma żadnego znaczenia, ci ludzie się tam tłoczą niepotrzebnie. I tak za to nie dostaną żadnej kary i tak. Bo kupili to auto po starych warunkach, prawo nie działa wstecz. Czyli poszliby w lutym czy w styczniu zarejestrować, to i tak by to zarejestrowali, ale, ale nie no. Trzeba się tłoczyć i zawału dostać. No bo to no, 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 polska mentalność, tak? Mm. Mam też coś do zarejestrowania, tą kupiątkę, ale poczekam jeszcze tydzień, dwa, bo przecież o trzeciej po, o trzeciej po numerki przyjeżdżają, już słyszałem, że na noc się, na noc się szykują po numerki lu-, ludziska. Przecież to jest jakiś obłęd normalnie. To wróciliśmy się do osiemdziesiątego roku, no. Z tym wszystkim. No to to akurat pozytywna strona jest taka, że wymiotą jakichś tych wszystkich Januszy, co, co wiecie. No dawaj pan, sprzedaj pan na przepiskę, to jak sprzedam, to to wpiszę jakiegoś tam właściciela i panu przyślę umowę i te, to, to takich Januszy wymiotą, bo będzie musiał na siebie zarejestrować, a wy jak będziecie sprzedawać auto na sto procent, nie sprzedacie mu na e, in blanco umowę, bo będziecie chcieli to auto sobie wyrejestrować i mieć spokojną głowę, bo za niewyrejestrowanie w ciągu trzydziestu dni też jest kara taka sama jak, jak niezarejestrowanie. Także mam nadzieję, że, że troszkę to zostanie wymiecione, a to jest akurat w moim interesie. A to też ja nie jestem jakimś specjalnie, specjalnie człowiekiem za, za, za rygorem takim typowo policyjnym, czy za pań-, państwem policyjnym. Absolutnie, wręcz przeciwnie. Ale jeżeli ktoś działa na moją niekorzyść, albo coś działa na moją niekorzyść, to jestem albo za, albo przeciw i tyle. No prosta sprawa. I teraz pewnie jeszcze jakieś zmiany w tym, w tym temacie yy, nastąpią, bo no, są ponoć jakieś prace, żeby autohandle na zgłoszenie to robiły, no bo przecież te wydziały zostały sparaliżowane jeszcze, jakby teraz autohandle ruszyły już z pełną parą, pójdzie zaraz ma-, luty, marzec, kwiecień, maj, gdzie tych aut zjeżdża najwięcej, się tego najwięcej zwozi i gdyby teraz wszyscy polecieli to zarejestrować, to będziecie i tak karę płacić, bo już teraz dwa trzy dni ludzie auto rejestrują i stoją po dwa trzy dni, a żeby zarejestrować samochód, człowiek będzie musiał trzy dni urlopu brać.
Jak się to nie zmieni. Mam nadzieję, że się troszkę rozkorkuje, jak ci wszyscy, jak ci wszyscy niezorientowani już porejestrują te auta sprzed dwóch, trzech lat, co je po starych zasadach i tak pokupowali. No to ja też mam auta, które kupiłem jeszcze w zeszłym roku. No i co, mam je lecieć, rejestrować? Przecież one są po starych zasadach, sprzedam je niezarejestrowane normalnie. <clears throat> I tyle. I teraz tak. No nie będę się rozgadywał. To był taki temat typowo związany z jakimiś sprawami motoryz-, motoryzacyjnymi. Yy, nie odnosił się do żadnego z wyjazdów, bo go nie było. Słuchajcie, myślę, że w tym roku będzie mimo wszystko, mimo tych kłód, mimo tych wszystkich problemów, yy, lepiej, bo zawsze trzeba mieć nadzieję, że będzie lepiej. Dla ludzi, którzy chcą sobie kupić auto, sprowadzić, zrobić to legalnie, nawet pierwsze, drugie, trzecie w życiu bez działalności, w sensie nie mając działalności, ale legalnie sprzedać auto, zawsze służę pomocą i powiem, jak to zrobić, jak ktoś pojedzie i sobie kupi, bo można to zrobić legalnie, nie wcale nie trzeba mieć działalności, tylko trzeba to zrobić z głową. Także zapraszam do kontaktu, kontakt jest zawsze pod filmikiem, mailowy, jak coś to później telefoniczny. Teraz mówię, dwudziestego siódmego będziemy lecieć, a potem jak zwykle dwa razy w roku, dwa razy w miesiącu, sukcesywnie koło dziesiątego, dwudziestego. Pozdrawiam serdecznie.